Czy zastanowiliście się, jak sprawuje się dziewięcioletni G T X dziesięć sześćdziesiąt w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Dzisiaj odpowiemy sobie na to pytanie oraz porównamy ją z R T X trzydzieści sześćdziesiąt. G T X dziesięć sześćdziesiąt jest jedną z najpopularniejszych kart swojej generacji, oferujący bardzo dobry stosunek ceny do wydajności. G T X dziesięć sześćdziesiąt z trzy gigabajtową pamięcią V RAM trafił na rynek jako tańsza wersja popularnego G T X dziesięć sześćdziesiąt, który miał sześć gigabajtów pamięci V RAM. G T X bazuje na architekturze Pascal i posiada ona tysiąc sto pięćdziesiąt dwa rdzenie CUDA, trzy gigabajty pamięci V RAM typu G D D R pięć, co już wtedy było lekkim ograniczeniem w bardziej wymagających grach. Za to R T X trzydzieści sześćdziesiąt to skok technologiczny, nowa architektura Ampere, trzy tysiące pięćset osiemdziesiąt cztery rdzenie CUDA i aż dwanaście gigabajtów pamięci V RAM G D D R sześć. Jednak surowe dane to jedno, natomiast my sprawdzimy, jak te różnice przekładają się w rzeczywistości na wydajność w grach. Testy wykonałem na średnich ustawieniach i w rozdzielczości Full H D. I tak, na początek weźmiemy gry e-sportowe takie jak C S dwa i Fortnite. I jak widzicie, G T X nadal bardzo dobrze się trzyma i bez większego problemu przebijamy w obu tych tytułach próg sześćdziesięciu klatek. A jak sobie G T X poradzi z cięższymi grami? No cóż, w takim Spider-Manie, o dziwo, G T X radzi sobie naprawdę dobrze. Za to przy Need for Speedzie Unbound zaczynają się już powoli pierwsze schody. I na średnich ustawieniach nie przebijamy sześćdziesięciu klatek. A teraz pora na przedostatni test, czyli Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. I niestety powtarza się sytuacja z Need for Speeda, czyli nie przebijamy progu sześćdziesięciu klatek. Czy mamy jakieś rozwiązanie, aby zwiększyć ilość klatek na G T X-ie? Otóż mamy! Na G T X-ie nie mamy co prawda takich opcji jak D L S S czy Frame Generation, ale za to możemy włączyć F S R, czyli generator klatek od, uwaga, A M D. Jak możecie zobaczyć na wykresach, po włączeniu F S R możemy liczyć na przyrosty w granicach od trzydziestu do nawet pięćdziesięciu procent. I jeszcze na koniec małe porównanie w trzy D Marku, w którym jeszcze bardziej widać różnicę pomiędzy G T X-em dziesięć sześćdziesiąt a R T X-em trzydzieści sześćdziesiąt. Podsumowując, G T X dziesięć sześćdziesiąt to karta zdolna do uruchomienia naprawdę wielu tytułów. Jednak jej ograniczona pamięć V RAM i brak wsparcia dla najnowszych technologii sprawia, że jej czas dobiega końca. Chociaż biorąc pod uwagę cenę G T X dziesięć sześćdziesiąt na rynku wtórnym, to ta karta już nie wypada aż tak źle. A wy? Co o tym sądzicie? Czy G T X dziesięć sześćdziesiąt to już przeżytek? Czy nadal ta karta dla was radzi sobie dobrze w grach? Koniecznie podzielcie się swoją opinią w komentarzach i do zobaczenia w kolejnych materiałach.